Dzień dobry.
Nie masz czasami tanio trumny sprzedać?
Trumny? Tak źle jest?
Ze Szczecina jestem. Jarek Furmanek, sto pięćdziesiąt sześć.
Debiutant? Nie, no nie, nie debiutant.
Nie, czwarty raz.
Ty już chyba trzecią, czwartą pomorską jedziesz. Wow, no to grubo.
Jednak
A to jakieś uzależnienie, czy co?
nie, brak pokory do samego siebie chyba.
Ale co, tylko pomorską jeździsz, czy coś jeszcze jeździłeś?
Tak.
Tylko pomorską.
Takich rzeczy tak.
Raz w roku i ten, no i super. Coś musi być chyba w tej trasie, skoro tu jesteś czwarty raz już.
Wiesz, no ja ci powiem tak, że pierwszy raz pojechaliśmy, jak była druga edycja z kolegą, stwierdziliśmy, że to jest straszne, nigdy więcej. Rok później, kurde, no przeżyliśmy, spróbujmy, może będzie lepszy czas, może nie będziemy spali.
I dalej było dramatycznie.
Było dramatycznie, ale już człowiek się czegoś nauczył, jakieś kremy wziął, tyłek mniej bolał, więc nie było tak strasznie. No ale, że tak powiem, miło było, bo z pięćdziesiąt sześć godzin na pięćdziesiąt jeden zjechaliśmy. No i później, dobra, to ostatni raz bez sensu, po co się męczyć? No ale rok temu, a co nam szkodzi? No ale pękło czterdzieści siedem godzin.
No to w tym roku chyba poprawisz.
To jest to. Nie umiem powiedzieć, bo czuję, że tak powiem, siły mi opadły już trochę.
No ale co, jedziesz do mety?
No chcę spróbować, a to jeszcze tak widzę, że jest osiem godzin przynajmniej.
No ale to jak nawet jakbyś powoli jechał, to chyba rekord pobijesz swój.
Prawdopodobnie jak nie będzie żadnych awarii, nic to, to się uda.
Odpukać. Ale w ogóle oglądasz tą trasę, czy już tylko poprawiasz wynik?
Wiesz, trasa jest mi znana w miarę, choć w krzakach i tak nawigacja głupie i ja parę razy już dzisiaj zawracałem też. Także to też nie jest tak, że tę nową kupiłem, miała być niezawodna, ale jak widać Garmina.
A jaką masz? Garmina.
Czyli też miałem Garmina takiego małego, zapomniałem model, ale z nim był problem, on się cały czas zawieszał, nie mógł trasy prze-, przeliczyć, trzeba było go za każdym razem resetować.
Okay.
Ten odpukać trzyma, ale zauważyłem jedną rzecz, że nie nadąża nieraz za mną.
A, no to, to wiele osób to mówi, że no to szczególnie jak w lesie jedziecie gęstym.
No, w lesie, ale wiesz, wylatujesz z takiej ostrego zjazdu, na liczniku ci pokazuje trzydzieści, trzydzieści pięć, nagle wpadasz na szosę, on dopiero se przelicza i po jakimś czasie, kurde, nie tu pojechałeś, chłopie, zawracaj.
Tak.
Więc do spokojnie turystyki pewnie spoko, ale tutaj trzeba zwracać na wszystko uwagę.
No tak, poza tym przy turystyce też tak się nie zwraca uwagi na te nadrobione kilometry, a tu, a tu każde sto metrów boli, rozumiem.
Dokładnie tak jak mówisz. Drugim razem jak jechaliśmy, tak mówię, nie, to pierwszym razem. Pojechaliśmy się przespać w Połczynie.
I wracając z Połczyna, tam jest ta droga rowerowa. Trzeba wrócić w tym samym punkcie na trasę. No jedziemy, jedziemy. Ciśniemy, ile fabryka dała, żeby nadrobić czas. Dzwoni do mnie koleżanka, mówi, gdzie wy jedziecie?
A gdzie ty jesteś, tak?
A no jak gdzie? Na Pomorskie. No ale ty o piętnaście kilometrów w bok pojechałeś.
O ja cię sunę.
Wtedy to była załamka, bo my wtedy to była też ta dłuższa trasa, to my zrobiliśmy pięćset pięćdziesiąt kilometrów. To bolało. Ze sześć godzin. Na razie spotkałem dwa człowieki, dwa zające, dzika i dwie czaple z małymi. A tak cisza. I w cholerę błota. O tak jak to. Dziękujemy organizatorowi. Muszę kończyć. Wiesz, jak dzisiaj jadę sam bez kumpla, też smutno.
Tak to, to.
Się śmiałem, że jak wyjechałem z, z tego, jak to się czarne,
No czarne, czarne, tak.
tam gdzie, gdzie strażacy mają te swoje spanie, to jechałem przez siedem godzin, spotkałem dwie siwe czaple z małymi, dzika, dwa zające i po siedmiu godzinach dwóch naszych.
No bo wy jedziecie gęsto, tylko że wy jedziecie wszyscy w tym samym tempie.
No,
No bo jesteście już wyselekcjonowani do tego samego tempa, nie?
dokładnie.
I tu przed tobą przecież jedzie dwóch.
Tak.
dziesięć minut, za tobą pewnie zgraja dziesięć minut znowu. No tak to jest.
Ja tam się poszedłem przespać z trzy godziny. Jak się położyłem, to miałem wszystkie łóżka do wyboru, nikogo nie było. Bo niektórzy przyjechali, a coś zjedli, wypili, bo dobra, jedziemy dalej, albo do Szczecinka.
A ty od której do której spałeś?
O trzeciej otwieram oczy, tam miejsc nie ma.
Czyli dojechała wiara.
Full. No i się tak obudziłem, zjadłem śniadanie, mówię, dobra, ruszam o czwartej.
Co jest podstawą, żeby takie ultra ukończyć w dobrym zdrowiu, no i w ogóle, żeby ukończyć? Co tu jest najważniejsze? O co tu trzeba zadbać?
Na pewno fajnie z kimś jechać, bo tak to strasznie głowa cierpi. Jak z kim jedziesz, to cię pocieszy, porozmawia jak my teraz. Jak jadę sam, to co chwilę, kurde, zmęczony jestem, czy ja dam radę? Kurde, następny podjazd, ja pierdzielę, po co ja tu przyjechałem? Łepetyna dostaję bardzo. No ale podstawą mimo wszystko jest kondycja.
Aha.
No i tak tutaj ludzie, z kim nie rozmawiam, ktoś pojeździł tam, nie wiem, sto dwieście kilometrów, tydzień temu rower kupił i próbuje. Ale już Czarnym Wielkim jeden chłopak się poddał. Tu ile osób z trasy zerwie, nie wiadomo.
Ja myślę, że jednak większość tych, co tu przyjeżdżają, wiedzą mniej więcej, na co się piszą. Mniej więcej przynajmniej.
No, ale to tak z rozmów wychodziło na przykład, nie wiem, brat brata namówił, kumpel kumpla. Chodź, fajnie byłem, kiedyś dałem radę, to ty też dasz radę.
Tak.
Aczkolwiek powiem ci, że patrząc po niektórych osobach, to byś się nigdy nie spodziewał, że oni ćwiczą, coś robią, a jestem pełen podziwu za wytrwałość i, i siłę, jaką mają. Ja zawsze mam taki obraz, jak się trochę z kolegą w triatlon bawiliśmy i na pełnym kiedyś wszyscy już skończyli, zamknęli metę, bo limit był siedemnaście godzin, się okazało, że sześćdziesięciolatek został.
Aha, na trasie.
Na niego czekali, spóźnił się godzinę i ja byłem naprawdę pełen podziwu, że ten człowiek osiemnaście godzin dymał i dał radę. Hard brzucha to jest fajne.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Ja również.
Bardzo fajnie się gadało. Jak będziesz odjeżdżał w siną dal, to machnij mi do kamery epicko.
Miłego.
Miłego, trzymaj się.
A gdzie korek, szampany i inne dziadostwa?
Patrz, od razu pretensje.
No, od razu pretensje. Wjeżdżamy równo. Razem walczyliśmy.
Od razu pretensje, no.
Razem walczyliśmy. Ale mnie zimno! No masz swojego szampana.
Dobre. Chciał ma. Czekaj, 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 taki mokry, taki mokry, taki.
A
No proszę, tego się spodziewałem.
mogłem prezerwatywę.
I nałożyć na czoło.
Który nie przyjechał.
O, podium dziewczyn. Gratuluję.
Teraz poczułem.
<laughs> Zimno?
Okej, nie ruszaj się przez chwilę, bo jest słabe światło i lepiej, jak będziesz nieporuszona.
O.
Brawo. Gratuluję.
Trudno być poruszonym po czterdziestu godzinach.
Nie, nie wiem, czy które działa, które nie.
Brawo.
Ja też już.
Proszę, powitalnego łyczka.
Kurczę, takie rarytasy.
A kuźwa.
Dzięki.
Droga przez mękę.
Tam droga przez mękę, przez tory dwa razy.
Gdzie przez tory?
No, w tym lesie to
Tory?
Chłopie, Sokista już został moim chrzestnym.
błądziliśmy
Gdzie, jakie tory? Gdzie wy byliście?
No tu to trzeba zjechać w dół, kurwa, przez tory przejść.
Jakie tory? Żadne tory tu nie ma przejścia.
No to,
Na tej trasie.
Chcesz się założyć?
to widać, że kto,
Ja to wiem.
A moja padła pewnie. Musieliście nieźle pobłądzić.
bardzo. Jechaliśmy trzy kilometry na godzinę.